Zapraszam wszystkich na krótką wycieczkę po kilku komisjach okręgowych naszego pięknego regionu, który właśnie za mną. Na wycieczkę udaliśmy się z burmistrzem i z jego gościem z Bielska Białej. Zobaczcie to.
Dzień dobry, witam szanowną komisję. Tu jestem z panem z Biura Wyborczego Krajowego. Witam Was, moi drodzy, serdecznie. Wizytować przyszliśmy. Popatrzeć, jak działacie, co działacie. Wszystko ok?
Wszystko w porządku.
Tak? No to dobrze.
32% w tym momencie.
Jeszcze do 16 trzeba, o 18.
Jeszcze może ktoś na zakupy
Słuchajcie.
Nie było jakichś problemów?
pójdzie.
Nie. To jest istotne, czyli spokojnie wszystko.
Spokojnie.
No, ludzie widzą, że się remontuje, to widzą, że od tyłu. Od razu sobie idą zakupy jeszcze zrobić. No to fajnie, to wszystkiego dobrego, trzymajcie się, do zobaczenia. Dzień dobry, witam serdecznie. Przyszliśmy Was odwiedzić pana z Krajowego Biura Wyborczego, który przyjechał i tutaj ogląda. Panowie też dziennikarze chcieli zobaczyć.
Przypomnieć, bo się znamy.
Tak? No. Jak tam leci? Wszystko dobrze? No siadajcie, to może
Jak witamy gości, to witamy porządnie.
No słuchajcie, jakie gości? Jak tu człowiek tyle roboty ma, wszyscy razem robimy, nie? To jest najważniejsze. Duża frekwencja, dużo było już?
Teraz się poprawiło akurat. Było słabo.
To fajnie.
Miejmy nadzieję, że będzie dobrze.
Były jakieś problemy?
Nie.
Nie.
Spokój zupełny.
Tu są spokojni mieszkańcy. Komisja spokojna, wszystko.
Burmistrz wychował ludzi.
No to na razie, trzymajcie się, do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Kłaniam się, wizytacja z panem z Krajowego Biura Wyborczego. Witam serdecznie szanowną komisję. Także dzień dobry, witam serdecznie drogiego mieszkańca. No i wszystko leci. Jak tam, w porządku wszystko?
Wszystko w porządku. Wszystko.
Tak? To dobrze i oby się było. Słuchaj, to jest najważniejsze, jak dobrze leci. Nie ma żadnych kłopotów, spraw.
Nie mieliście żadnych problemów?
Nie, wszystko gładko.
Nie.
Frekwencja bardzo fajna.
Ile?
Jak leci? Dobrze?
Super, bardzo.
No to fajnie.
Frekwencja nawet dosyć fajna. Jak na razie.
No to fajnie.
Były jakieś problemy?
Nie.
Nie.
Nie. Wszystko jest spokojnie, cichutko.
Nie.
Tak?
Ludzie wspaniali przychodzą coraz częściej, coraz więcej, coraz więcej.
Z nami pan Stanisław Słaboń z Bielska, z delegatury i pan Krajowego Biura Wyborczego i pan burmistrz miasta Żywca, pan Antoni Szlagor.
Krajowego Biura Wyborczego.
Panie burmistrzu, jeździcie, sprawdzacie komisję.
Znaczy my nie mamy prawa komisji sprawdzać, sprawdzamy tylko lokale wyborcze, pytamy się, czy nie było jakichś kłopotów, czy po prostu wszystko odpowiada. Tak pan tutaj na przykład widzi, jest to lokal też dla niepełnosprawnych, sprawdzamy, czy jest dobrze to dostosowane wszystko.
Gość z Bielska, jak dotychczas, jaka jest tutaj pana rola?
To znaczy ja jestem inspektorem Krajowego Biura Wyborczego. Między innymi właśnie miałem powiat żywiecki i wszystkie gminy tego powiatu i sprawdzałem między innymi wcześniej przygotowanie lokali wyborczych do przeprowadzenia. Między innymi dostosowanie lokali dla osób niepełnosprawnych. I to szczególnym akcentem właśnie, by wszystkie te warunki były spełnione, które są w rozporządzeniu ministra infrastruktury z sierpnia bieżącego roku. W związku z tym dzisiaj też przyjechałem zobaczyć, jak komisja pracuje, czy nie ma problemów, w czym można pomóc.
Jak Żywiec zwykle wypada na tym tle?
Bardzo dobrze. Na obecny czas 1/5 lokali winna spełniać takie wymogi. Natomiast po 2014 1/3 lokali wyborczych powinna być dostosowana dla osób niepełnosprawnych.
Byliśmy już w trzech miejscach, to teraz sprawdźmy jeszcze dwa kolejne.
Dzień dobry, witamy. Jestem tutaj z panem inspektorem z Krajowego Biura Wyborczego.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Witamy was, są tu dziennikarze z nami też.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Co tam, jak tam u was leci?
W porządku.
Tak?
W porządku.
Tak.
Frekwencja jest w miarę przyzwoita.
Wszystko przyzwoita, problemy, kłopoty.
Żadnych incydentów.
Znaczy, czy były jakieś tematy trudne, które...
Nie, nie zdarzyło się jeszcze dzisiaj nic.
Nie.
Nie.
Tu jest pani przewodnicząca.
Jak na razie.
Nie.
Jak na razie nie.
No to jest a z frekwencją?
Bez problemu. Na godzinę 14 było 34%.
No to jest bardzo dobrze.
Nawet dosyć ładnie. Myślę, że jeszcze będzie lepiej.
Małe okręgi jest, prawda? 268 uprawnionych do głosowania.
Ale to dobrze, że akurat jest lokal tu, akurat, że ludzie nie muszą schodzić, prawda, daleko, tylko mają w takim miejscu.
Tak.
My jesteśmy zawsze otwarci dla ludzi. Wszystkiego dobrego, kłaniam się.
Wzajemnie. Dzięki.
Do zobaczenia.
Dziękujemy. Dziękujemy. Do widzenia.
Do widzenia.